Dokładnie, gratulacje tutaj myślę, że dla całego zespołu. Bo dzisiaj graliśmy dobrze, równo, wiadomo, że to jeszcze nie jest ten poziom, który możemy prezentować, ale myślę, że cała, cała dzisiaj drużyna pokazała i zmiennicy pokazali, że, że są gotowi, że zawsze można na nas liczyć i, i, i zawsze jak tylko dostaniemy szansę, to staramy się, się wykorzystać. A tak, brawa dla, dla Kuby za pierwsze M V P. Fajnie, bo kupi nam pizzę w końcu.
Zgadzam się, że na pewno jest fajnie, że zamykamy obydwie spotkania w trzech, w trzech setach, no bo ratujemy tym siłę, na przykład nie tracimy pewności siebie i tak dalej. I no mam nadzieję, że wracamy na, na serię zwycięstw, tak jak e, miesiąc temu. I no tyle, jestem zadowolony, że obydwa mecze udało się nam wygrać, że teraz wracamy, jak powiedziałem, do wygranych i w Champions League, że mamy na pewno awans z, pierwsze, z pierwszego miejsca i nie musimy grać czwart, e, ośmifinał.
No w końcu, bo na listopad i grudzień nas nie oszczędza, mieliśmy te, tych wyjazd, wyjazdów mnóstwo, także cieszymy się, że teraz możemy się pokazać przed własną publicznością, zagrać dobre spotkania i, i, i je wygrywać, także liczymy na doping, dziękujemy, że kibice tutaj w niedzielę o dwudziestej trzydzieści zawitali i, i, i myślę, że za tydzień chyba też gramy o tej, o tej godzinie, także liczymy na, na jeszcze więcej i, no i czekamy, bo przed nami, jakby nie patrzeć, najważniejsza część sezonu, zbliża się puchar, styczeń zaraz się kończy, także myślę, że niedługo już poczujemy i ćwierćfinał Ligi Mistrzów i, i play-offy, także miejmy nadzieję, że wszyscy wrócą do zdrowia, no i nasza gra będzie wyglądać z meczu na mecz coraz lepiej.
No ja myślę, że dobrze graliśmy, możemy oczywiście grać jeszcze lepiej, ale, ale jak powiedziałem poprzedniej, to zamykamy mecz w trzech setach. Co tyle dodać, trzy punkty zostały w domu i w tablicy i mam nadzieję, że kolejny, że kolejny mecz za tydzień z Niso będzie tak samo, nawet lepiej.
Może nie trudno, ale takie mecze trzeba zagrać i wygrać i, i o nich zapomnieć. Wiadomo, szanujemy każdego rywala, ale, ale my chcemy pokazać swoją wyższość i swoją siatkówkę. Tak to cieszy. Chcemy wrócić na pierwsze, także będziemy robić wszystko, żeby to, żeby to zrobić.